Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy biszkopt do tortu zakręconego. Potrzebować będziemy siedem dużych jajek. Ja sobie oddzieliłam białka od żółtek. siedem łyżek cukru, siedem łyżek mąki pszennej, jedną łyżkę mąki ziemniaczanej i półtora proszku, półtora łyżeczki proszku do pieczenia. Białka ubijamy z cukrem i ze szczyptą soli na sztywno. Pianę już mam ubitą, dodajemy po żółtku, cały czas ubijając. Tak, masę jajeczną już mamy ubitą i teraz będziemy dosypywać mąkę. Przez siteczko przesiejemy mąkę ziemniaczaną, proszek do pieczenia i mąkę pszenną. I takimi ruchami półkolistymi będziemy mieszać. I biszkopt wyłożymy do dużej formy. Formę mam trzydzieści pięć na czterdzieści, jest to duża forma od piecyka. I wyłożymy, tutaj mam formę wyłożoną papierem do pieczenia i na to wyłożymy przygotowany biszkopt i będziemy piekli około dwudziestu minut w stu siedemdziesięciu stopniach. I będziemy mieli biszkopt przygotowany do tortu zakręconego. Tak, już mam idealną konsystencję mojego biszkoptu i wykładamy do formy.
Wyrównujemy i dajemy do piekarnika. Musimy mieć równo, ponieważ my później ten biszkopt będziemy kroili na paski, więc raczej starajmy się, aby ta powierzchnia tego biszkoptu była równa, bo później będziemy mieli troszeczkę krzywe paseczki. O, i tak przygotowany biszkopt wędruje do piekarnika. Biszkopt studzimy, a teraz zrobimy krem budyniowy czekoladowy. Mam tutaj dwie kostki margaryny, dwa budynie ugotowałam na litrze mleka, dodałam szklankę cukru i startą czekoladę. I teraz margarynę ucieram do białości, dodaję po łyżce budyniu i ucieram na puszysty krem i będę miała krem budyniowy czekoladowy. Możemy dodać alkoholu, ale tylko wówczas, jeżeli dzieci nie jedzą kremu. Ucieramy składniki na puszysty krem. Krem budyniowy czekoladowy już mam zrobiony i teraz będziemy składać torta. Pokroiłam sobie na pięciocentymetrowe pięć pasków i teraz każdy pasek będziemy smarować kremem i zwijamy dookoła i będziemy mieli zakręcony tort. Ten pierwszy to musimy tak dość dokładnie zwinąć. O, i kładziemy. I pozostałe dociskamy. Smarujemy, tylko musimy dobrze dociskać. O, tak. Dociskamy. To możemy sobie nawet wyrównać. I następna I dajemy później tort do schłodzenia. Należy dokładnie, tak jak już wspominałam, dociskać. I następny paseczek smarujemy i dociskamy. I został nam jeszcze jeden i ten tort należy tak przygotowany damy do... Ja to sobie zepnę obręczą, aby mu nadać okrągły kształt. Dociskamy i damy do lodówki. Może jeszcze bardziej. O. I damy do lodówki, a część masy już mam przełożoną. Masę mam w worku cukierniczym i później tort zakręcony udekorujemy. I tak przygotowane dajemy do schłodzenia, tak powiedzmy, na godzinę czasu. Tort zakręcony był dwie godziny w lodówce i teraz spróbujemy. O, tak wygląda. Należy jeszcze posmarować tort boki, a później udekorujemy i będziemy mieli tort zakręcony. Tort powinien być często schładzany przed jakąkolwiek dekoracją, ponieważ te masy się lepiej układają, jeżeli smarujemy. Także jeżeli mamy taką możliwość, to dobrze by było, aby tort był schładzany.
Tak, i tu już mamy. I teraz ja tutaj mam rozpuszczoną czekoladę. Dodałam dwie łyżeczki, dwie łyżki, przepraszam, śmietanki i dołożyłam łyżkę masła. I teraz nasz tort polejemy czekoladą. To tak będzie sobie spływało samo i później udekorujemy orzechami, migdałami. To już dowolność, co mamy, tym możemy spokojnie sobie udekorować. Tak, tu nam ładnie spływa, a ja jeszcze tutaj mam krem i zrobimy takie rozetki z kremu. A do środka damy garść migdałów. I tort ponownie powędruje do lodówki. Tu mi troszeczkę za mocno spłynęło. O, no ale to tak sobie poprawimy. I tort wędruje do schłodzenia na dwie godziny. I tak oto wygląda tort zakręcony. Ukroimy kawałeczek. On powinien być całą noc w lodówce, ale ja po prostu szybciej go potrzebuję. I tak oto wygląda zakręcony tort. O ile Państwu przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepis mamy kropka p l. Zakręcony tort.